Zakończenie i początek, duchowy próg. 1 czerwca to dzień szczególny w kalendarzu duchowym. Kończy się maj, miesiąc poświęcony Matce Bożej, i rozpoczyna się nowy etap, czerwiec tradycyjnie dedykowany Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Papież Leon XIV nauczał, że przejście z maja na czerwiec nie powinno być pustą zmianą daty, lecz wejściem w głębszy wymiar wiary, oparty na sercu Jezusa, źródle miłosierdzia, cierpliwości i ofiary. Zakończ majową miłość do Maryi decyzją, by w czerwcu nauczyć się miłości od jej Syna. W tym materiale przyjrzymy się duchowemu znaczeniu 1 czerwca, początkom i sensowi kultu Serca Jezusowego, propozycjom praktyk duchowych na pierwszy dzień czerwca, nauczaniu papieża Leona XIV o tym szczególnym czasie, możliwością przemiany serca i życia przez łączność z sercem Jezusa, a także sposobom wprowadzenia tej duchowości do życia rodzinnego i osobistego. Czerwiec, miesiąc Serca Jezusa. W tradycji Kościoła katolickiego czerwiec poświęcony jest Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. To serce, zranione, ale pełne miłości, staje się symbolem miłosierdzia, które nie zna granic. Cześć dla serca Jezusa wyrosła z objawień, które miała świętego Małgorzata Maria Alacoque w XVII wieku. Chrystus prosił o wynagradzanie za grzechy świata i ofiarowanie siebie w duchu pokuty i miłości. Papież Leon XIV w jednym z homilii powiedział: Serce Jezusa nie przestało bić na krzyżu. Ono bije nadal, w tabernakulum, w Eucharystii, w sumieniu człowieka, który kocha. 1 czerwca to czas duchowego przełączenia z majowej kontemplacji Matki do czerwcowej adoracji Syna. To zachęta, by zacząć miesiąc modlitwą wynagradzającą i aktywnie otworzyć serce na łaskę i przemianę. Rytuał duchowego przejścia. Jak uczcić ten dzień? Papież Leon XIV zalecał, by 1 czerwca był celebrowany jako duchowy rytuał przejścia. Jego zdaniem, dobrze przygotowany dzień otwarcia miesiąca Serca Jezusowego może na nowo rozpalić życie wiary. Jak wygląda taki dzień? Rano. Rozpocznij dzień aktem oddania Najświętszemu Sercu Jezusa. Prosta modlitwa w duchu wynagrodzenia może otworzyć Twoje serce na łaski. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serce moje według serca Twego. Oddaję Ci dziś wszystko. Moje myśli, słowa, uczynki i pragnienia. Niech one biją w rytmie Twojej miłości. W ciągu dnia postaraj się o jeden akt miłosierdzia. Odwiedź kogoś samotnego. Napisz do osoby, z którą dawno nie rozmawiałeś. Przebacz komuś w sercu. Serce Jezusa to miłość czynna. Wieczorem odmów litanię do Najświętszego Serca Jezusowego. Jeśli możesz, weź udział w nabożeństwie czerwcowym w kościele lub przed ekranem. Wiele parafii transmituje je online. Ofiarowanie cierpienia. Jeśli doświadczasz bólu, zmęczenia, choroby, ofiaruj to Jezusowi. Papież Leon XIV mawiał: każda łza, jeśli złożona na ołtarzu Serca Jezusowego, staje się kroplą świętości.
Rodzina i wspólnota. Duchowość czerwcowa w domu. 1 czerwca to też Międzynarodowy Dzień Dziecka. Papież Leon XIV widział w tym niesamowitą zbieżność. Dzień poświęcony dzieciom otwiera miesiąc poświęcony sercu Jezusa, które jest źródłem życia i czułości. Zachęcał, by tego dnia rodziny wspólnie odmówiły litanię do serca Jezusowego. Pomodliły się za dzieci, narodzone i nienarodzone. Przygotowały mały ołtarzyk z obrazkiem serca Jezusa. Wspólnie odnowiły akt poświęcenia rodziny sercu Jezusowemu. Wspólne praktyki budują duchową jedność i pozwalają dzieciom wzrastać w atmosferze miłości. Papież przypominał: jeśli chcesz, by twoje dzieci znały Boga, niech najpierw poznają twoje serce oddane Jego sercu. Duchowość w rodzinie nie jest luksusem, lecz fundamentem. Rodzina, która każdego dnia poświęca choćby 10 minut na wspólną modlitwę, zyskuje duchową siłę, która chroni przed podziałami, konfliktami i oschłością. Papież Leon XIV pisał: dom, w którym nie wspomina się imienia Jezusa, prędzej czy później staje się pusty duchowo. Wprowadź duchowość serca Jezusa do swojej codzienności. Zachęcaj dzieci do mówienia: Jezu, kocham Cię w prostych sytuacjach. Stwórz rodzinny zwyczaj niedzielnego błogosławieństwa. Ucz dzieci znaku krzyża z szacunkiem i świadomością. Czytaj z nimi codziennie fragment Ewangelii, nawet kilka zdań, i odnieście je do waszego dnia. Niech czerwiec stanie się okazją do duchowego wzrostu nie tylko dla ciebie, ale dla całej twojej rodziny. Zacznij od dziś. Medytacja nad przebitym bokiem. Leon XIV w jednej z homilii zachęcał, by 1 czerwca rozpocząć miesiąc Serca Jezusa medytacją nad przebitym bokiem Zbawiciela. W Ewangelii Świętego Jana czytamy: jeden z żołnierzy włócznią przebił bok jego, a natychmiast wypłynęła krew i woda. To nie tylko opis fizycznej rany, ale duchowy znak. Brama miłosierdzia została otwarta. Papież mówił: z tej rany bije źródło Eucharystii i chrztu. To początek nowego życia. Stań dziś w wyobraźni pod krzyżem. Zobacz tę ranę. Oddaj się tej miłości. Ta scena z Ewangelii nie jest jedynie symbolem śmierci. To objawienie miłości absolutnej. Z przebitego boku wypłynęły nie tylko krew i woda. To była dusza oddana ludzkości. Papież Leon XIV przypomina, że rana ta otwiera niebo dla każdego grzesznika. Jest zaproszeniem do wejścia, pomimo ran, błędów i słabości. Jak ją kontemplować? Stań przed krzyżem, fizycznie lub duchowo, i wyobraź sobie, że Jezus patrzy na ciebie z miłością. Skup się na Jego boku, miejscu, gdzie zaczyna się tajemnica przebaczenia. Pomyśl, za co powinieneś Mu dziś podziękować. Czego nie możesz sobie sam wybaczyć. Spróbuj odpowiedzieć na te pytania w ciszy. Duch Święty działa subtelnie, ale skutecznie. Jeśli otworzysz się na Jego prowadzenie, zobaczysz, że przebicie boku Jezusa to nie tragedia, to zwycięstwo miłości.
Papież Leon XIV zachęcał również do fizycznego aktu. Zanotuj w dziennik duchowym jedno konkretne zranienie Twojego życia, które ofiarujesz Jezusowi. Niech rana Twojego serca znajdzie się w Jego ranie, tam, gdzie wszystko zostaje uzdrowione. Czerwiec jako czas wynagrodzenia. Papież Leon XIV szczególnie akcentował potrzebę wynagradzania sercu Jezusa za grzechy swoje i świata. 1 czerwca to dzień, by uświadomić sobie duchowe zranienia, jakie zadajemy Jezusowi. Obojętność na Eucharystię, brak modlitwy, grzechy przeciwko czystości, bluźnierstwa i kpiny z religii, egoizm i brak miłosierdzia. Jezus powiedział do świętego Małgorzaty: oto serce, które tak bardzo umiłowało ludzi, a w zamian otrzymuje chłód i obojętność. Co możemy zrobić? Zacząć od skruchy, prawdziwej, bez wymówek, bez duchowego ale. Czerwiec to idealny czas, by każdego dnia poświęcić kilka minut na modlitwę wynagradzającą. Jezu, przepraszam Cię za wszystko, co było moim błędem, za każde zaniedbanie, za brak miłości. Ofiaruję Ci dziś moje serce, słabe, ale szczere. Uczyń je na nowo czystym. Papież zachęcał, by nie kończyć na słowach. Wynagrodzenie to także czyny. Pomoc osobie starszej, modlitwa za osoby prześladowane, post w intencji wynagrodzenia, udział w adoracji Najświętszego Sakramentu, akt przebaczenia komuś, kto cię zranił. Nie ma większego daru dla Jezusa niż skruszone serce, mawiał papież Leon XIV. Możesz także rozpocząć nabożeństwo pierwszych piątków miesiąca. To 9 kolejnych piątków, kiedy przyjmujesz Komunię Świętą jako wynagrodzenie za grzechy świata. Obietnice dane przez Jezusa tym, którzy podejmą to nabożeństwo, są ogromne, łącznie z obietnicą łaski dobrej śmierci. Wynagradzanie to nie kara. To forma najpiękniejszej miłości, która nie patrzy na siebie, lecz na serce, które cierpi. I właśnie w tym cierpiącym sercu odnajdujemy pokój. Konkretne postanowienie 30 dni dla serca Jezusa. Papież Leon XIV niejednokrotnie powtarzał: jeśli chcesz przemiany życia, nie czekaj na cud. Odpowiedz Bogu czynem. Czerwiec to nie tylko miesiąc litanii, ale szansa na realną duchową przemianę, która zaczyna się od decyzji. Jednej, konkretnej. Nie ogólnego będę się bardziej modlił, ale jasnego, codziennie przez 30 dni zrobię coś, co zbliży mnie do serca Jezusa. 30 dni, nie przypadek. Dlaczego 30? To liczba dni czerwca, ale też liczba symboliczna. Pełnia miesiąca, czas potrzebny do wykształcenia nawyku duchowego. Papież Leon XIV wskazywał, że przez 30 dni Jezus żył w łonie Maryi jako ukryte serce dla świata. Teraz ty możesz przez 30 dni żyć w Jego sercu, świadomie, codziennie. Niech 1 czerwca stanie się twoim duchowym początkiem. Zamiast kolejnego pobożnego uniesienia, wejdź w konkretny rytm życia modlitewnego, pokutnego i miłosiernego.
Jak wybrać postanowienie? Nie chodzi o to, by rzucić się na wszystko naraz. Chodzi o jeden duchowy akt wierności powtarzany codziennie, jak duchowy trening serca. Oto propozycje postanowień, które możesz podjąć przez 30 dni czerwca. Codzienne odmówienie litanii do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Codzienna spowiedź serca przed snem, krótki rachunek sumienia i akt żalu. Codzienny akt wynagrodzenia za grzechy świata. Codzienna modlitwa za jedno konkretne serce, które jest daleko od Boga. Codzienna jałmużna, nawet symboliczna, gest wobec ubogich, modlitwa, pomoc, dobre słowo. Codzienna lektura jednego zdania Ewangelii i rozważenie go w sercu. Powstrzymanie się przez 30 dni od jednej rzeczy, która cię duchowo osłabia, na przykład media, plotki, złość. Wybierz jedno, nie więcej. I zapisz to postanowienie na kartce lub w telefonie. Trzymaj się go dla Jezusa. Dlaczego to działa? Papież Leon XIV mówił: codzienna decyzja, choćby najmniejsza, jeśli złożona w sercu Jezusa, staje się wielka w oczach nieba. Dlaczego? Bo jest znakiem wierności. A Bóg, który jest miłością, nie szuka wielkości. On szuka miłości konsekwentnej. Wyobraź sobie, 30 razy odmówiona litania, 30 razy zrezygnowana pokusa, 30 razy powiedziane Jezu, ufam Tobie. Po miesiącu jesteś już innym człowiekiem, nie przez emocje, ale przez formację serca. Jak nie stracić motywacji? To kluczowe pytanie. W trzecim tygodniu najczęściej przychodzi zniechęcenie. Papież Leon XIV zalecał codzienny akt duchowego ofiarowania dnia, na przykład: Jezu, przyjmij to, co dziś zrobię, jako mój dar dla Twojego serca. Niech każde słowo, każda decyzja i każdy trud stanie się modlitwą wynagrodzenia. Dodatkowo zaznaczaj dni, w których udało Ci się wytrwać, na przykład kalendarz z krzyżykiem. Znajdź duchowego towarzysza, kogoś, kto też podejmie to wyzwanie. Raz w tygodniu zrób krótką modlitwę. Panie, czy to, co robię, zbliża mnie do Ciebie? Co jeśli zawiodę? To pytanie zadają sobie wszyscy. Ale pamiętaj, to nie wyścig ani konkurs. Serce Jezusa nie liczy porażek, tylko akty miłości. Jeśli upadniesz, po prostu wstań. Powiedz: Jezu, dziś było trudno, ale wracam od nowa, od teraz. Papież Leon XIV często cytował świętego Pawła. Moc w słabości się doskonali. Nie chodzi o doskonałość, chodzi o wierność. Efekt 30 dni. Jeśli zrealizujesz to postanowienie, choćby najprostsze, zauważysz po miesiącu głębszy pokój serca, mniejszą nerwowość i lęk, większą duchową siłę w pokusach, wzrost miłości do Eucharystii, chęć do modlitwy nie z przymusu, lecz z potrzeby. Bo serce Jezusa działa subtelnie. Ono przekształca, a nie przymusza, uspokaja, a nie przytłacza.
Świadectwa i owoce, co przynosi kult Serca Jezusowego. Papież Leon XIV był nie tylko promotorem nabożeństwa do Serca Jezusowego, ale również gorącym propagatorem zapisywania i głoszenia świadectw osób, które przez ten kult doświadczyły duchowej przemiany. W jednej z encyklik napisał: Nie wystarczy czcić serce Jezusa. Trzeba dawać świadectwo, że Jego miłość realnie działa w świecie. Serce bije, gdy znajduje się w nim echo drugiego serca. W tej części skupimy się na tym, jakie owoce duchowe przynosi codzienne trwanie przy sercu Jezusa. Czym się objawiają? W czym konkretnie zmienia się życie osoby, która codziennie z wiarą i wytrwałością podejmuje postanowienie bliskości z Panem. Pokój, który nie pochodzi z tego świata. Jednym z pierwszych i najczęstszych owoców jest pokój serca. Głęboki, cichy, stabilny pokój, który nie zależy od okoliczności zewnętrznych. Osoby, które rozpoczęły miesiąc czerwcowy z litanią i modlitwą wynagradzającą, po kilku dniach zaczęły zauważać zmniejszoną drażliwość, łatwość przebaczania, lepszą koncentrację podczas modlitwy, ustępujący niepokój, który wcześniej był jak mgła. Jeden z wiernych pisał w liście do papieża Leona XIV. Zacząłem modlić się litanią w czerwcu tylko z obowiązku. Po tygodniu zorientowałem się, że coś się we mnie zmienia. Mój gniew nie miał już tej samej siły. Miałem wrażenie, że ktoś trzyma moje serce w dłoni i nie pozwala mu pęknąć. To działanie pokoju, który jest jednym z owoców Ducha Świętego, ale który szczególnie objawia się w sercu zjednoczonym z sercem Jezusa. Nawrócenie serca i powrót do sakramentów. Innym owocem kultu serca Jezusowego jest przebudzenie duchowe i nawrócenie. Wielu ludzi przez lata żyło z dala od Kościoła, unikało spowiedzi, czuło się niegodnymi Eucharystii. A jednak coś w nich pękało właśnie w czerwcu, po modlitwie do serca Jezusowego. To nie emocje, ale wewnętrzne przynaglenie, które niepokoi, ale i pociąga ku sakramentom. Nie mogłam spać. Przypadkowo trafiłam na nagranie litanii do serca Jezusa. Odmówiłam ją. Następnego dnia poszłam pierwszy raz od 10 lat do spowiedzi. Czułam, że Jezus mnie wzywa przez swoje serce. Takich świadectw są tysiące. Papież Leon XIV uważał, że serce Jezusa jest ostatnim ratunkiem dla zagubionych dusz. Jego wezwanie nie jest krzykiem, ale cichym uderzeniem miłości, które potrafi przebić najtwardsze sumienia. Takich świadectw są tysiące. Papież Leon XIV uważał, że serce Jezusa jest ostatnim ratunkiem dla zagubionych dusz. Jego wezwanie nie jest krzykiem, ale cichym uderzeniem miłości, które potrafi przebić najtwardsze sumienia. Codziennie zapisywałam jedną ranę, którą oddaję Jezusowi. Po 2 tygodniach zauważyłam, że niektóre z nich zaczynają tracić moc. Nie wracałam do nich z żalem. Czułam, że już nie należą do mnie, że On je zabrał. To właśnie duchowe uzdrowienie, które nie zawsze jest spektakularne, ale trwałe. Czasem łzy cicho spływające w czasie adoracji są znakiem wielkiego uzdrowienia, które dokonuje się bez słów.
Przemiana życia rodzinnego. Wiele osób, które podjęły nabożeństwo czerwcowe, zauważyło również zmianę w relacjach domowych. Codzienna wspólna modlitwa, nawet najprostsza, wprowadzała nowy klimat ciszy, zrozumienia, wzajemnej życzliwości. Jedna z matek napisała: po latach ciszy i konfliktów pierwszy raz mój mąż odmówił litanię razem z nami. Po 3 dniach znów rozmawialiśmy. Nie o modlitwie, ale jakby wszystko wróciło do normalności. Serce Jezusa naprawdę działa. Papież Leon XIV przypominał: tam, gdzie Jezus jest czczony w rodzinie, tam serca uczą się kochać od nowa. Wspólne praktyki nie muszą być długie, wystarczy jedno zdrowaś Maryjo, jeden znak krzyża z szacunkiem. Dzieci uczą się wiary nie z kazań, ale z obserwacji dorosłych. Żywa obecność Jezusa w codzienności. Na koniec, jeden z największych i najbardziej trwałych owoców. Poczucie, że Jezus jest blisko, że nie jest tylko ideą, ale osobą. Serce do serca. Wcześniej Jezus był dla mnie postacią z obrazka. Po czerwcu zrozumiałam, że naprawdę mnie kocha, że zna moje życie. Czasem, gdy mówię: Jezu, ufam Tobie, czuję w sercu takie ciepło, jakby ktoś przy mnie był. To doświadczenie obecności Boga jest bezcenne. Ono zmienia całe życie, nie przez cud, ale przez relacje. Serce Jezusowe staje się nie symbolem, ale centrum duchowej codzienności. Zakończenie miesiąca. Jak nie stracić łaski? Czerwiec, miesiąc poświęcony Najświętszemu Sercu Pana Jezusa, jest czasem szczególnych łask, przebudzenia duchowego i doświadczenia obecności Bożej miłości. Jednak nawet największe uniesienia religijne mogą osłabnąć, gdy przychodzi codzienność. Dlatego papież Leon XIV nauczał, że równie ważne jak dobre rozpoczęcie miesiąca jest jego owocne zakończenie i świadome przejście ku dalszej wierności. Serce Jezusa nie zaprasza cię na chwilę, lecz na zawsze. Jeśli zasmakowałeś w Jego cichości i łagodności, nie wracaj już do świata, który nie zna pokoju. Duchowe zamknięcie. Nie zapomnij podziękować. Zakończenie czerwca nie powinno być cichym rozstaniem. Papież sugerował, by ostatniego dnia miesiąca lub w niedzielę go poprzedzającą odprawić specjalną modlitwę dziękczynną za otrzymane łaski, nawet jeśli nie były spektakularne. Można to uczynić tak. Odmówić litanię do serca Jezusowego z intencją wdzięczności, podczas adoracji lub w ciszy podziękować Jezusowi za wszystkie chwile pokoju, poruszenia, wytrwałości, zapisać w notatniku duchowym, co się zmieniło w mojej relacji z Bogiem w tym miesiącu. Każda łaska, której nie zauważysz, przestaje owocować. Wdzięczność przedłuża działanie Boga w twoim życiu. Wyznaczenie dalszej drogi. Czerwiec się kończy, ale serce Jezusa bije dalej.
Papież Leon XIV zachęcał wiernych do tego, by przedłużyli owoce czerwca w konkretne duchowe postanowienia. Mogą to być dalsze odmawianie litanii do Serca Jezusowego w każdy piątek, rozpoczęcie nabożeństwa pierwszych piątków miesiąca, jeśli jeszcze nie zostało podjęte, wprowadzenie codziennej krótkiej modlitwy wynagradzającej, na przykład 1 minuta rano, kontynuacja dziennika duchowego lub medytacji nad Słowem Bożym. Najważniejsze, by decyzja była realna, konkretna i z serca. Lepiej postanowić coś małego i być wiernym, niż planować wielkie rzeczy, które nas przerosną. Serce Jezusa kocha najbardziej tych, którzy trwają, nie tych, którzy błysną. Święto Najświętszego Serca, kulminacja i nowe otwarcie. Czerwiec zazwyczaj zawiera w sobie uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa, przypadającą w piątek po oktawie Bożego Ciała. Dobrze, jeśli cała rodzina weźmie udział tego dnia w mszy świętej, przystąpi do spowiedzi, a najlepiej także do komunii wynagradzającej. To święto można również uczcić przez odnowienie aktu poświęcenia siebie i rodziny Sercu Jezusa, wspólną adorację lub uczestnictwo w procesji, post lub rezygnację z przyjemności w intencji wynagrodzenia za grzechy świata, wysłuchanie kazania o sercu Jezusa lub lekturę tekstów papieskich. Leon XIV wzywał wtedy: niech każdy dom stanie się świątynią Najświętszego Serca. Niech każdy dzień niesie choć jeden akt miłości. Niech każde serce przypomni sobie, że zostało stworzone, by kochać i być kochanym. Serca przemienione, czyli życie po czerwcu. Zakończenie czerwca może być początkiem zupełnie nowej duchowości. Jeśli w tym miesiącu zbliżyłeś się do serca Jezusa, nie musisz od Niego odchodzić. Możesz uczynić z tej bliskości swój styl życia. Oto kilka form, które pomogą to utrzymać. Codzienne akty strzeliste. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serce moje według serca Twego. Zawierzenie każdego dnia sercu Jezusa rano lub wieczorem. Wizerunek serca Jezusa w widocznym miejscu w domu. Przypomnienie obecności. Eucharystia jako centrum tygodnia lub dnia, a nie tylko obowiązek. Modlitwa w trudności, kiedy nie wiesz, co robić, przyłóż serce do Jego serca. Dobrze też od czasu do czasu wrócić do zapisków z czerwca, przeczytać ponownie fragmenty, które poruszyły, albo obejrzeć jeszcze raz film czy materiał, który był pomocny. Trwanie w łasce to nie wysiłek ponad siły, to wierność miłości, która już raz dotknęła Twojego serca. Na zakończenie modlitwa Leona XIV. Na zakończenie modlitwa Leona XIV. Na progu czerwca stoisz wobec zaproszenia. Nie do obowiązku, nie do kolejnej religijnej rutyny, ale do spotkania. Serce Jezusa żywe, bijące, zranione i kochające, czeka na Twoją odpowiedź. To serce zna Ciebie lepiej niż Ty sam. Zna Twoje zmęczenie, Twoje pytania, Twoje rozczarowania i nie odrzuca ich. Przeciwnie, zaprasza, byś właśnie z tym, co trudne, przyszedł do Niego. Nie czekaj, aż będziesz gotowy. Przyjdź taki, jaki jesteś. Miłość nie czeka na ideały, ona przemienia.
Niech ten czerwiec stanie się Twoim powrotem albo Twoim początkiem. Codziennie przez 30 dni zrób coś małego. Akt miłości, modlitwa, chwila ciszy, litania, uczynek miłosierdzia. Nie dla statystyki, ale dla relacji, dla serca, Twojego i Jego. W świecie pełnym hałasu zrób miejsce na cichość serca Jezusa. W rzeczywistości pełnej ocen daj przestrzeń miłości, która nie warunkuje. I kiedy przyjdzie koniec czerwca, zobaczysz, że nie jesteś już tym samym człowiekiem. Bo kto wszedł do tego serca, już z niego nie wychodzi taki sam. Serce Jezusa, ufam Tobie, na nowo, dziś, w tym właśnie momencie. Jeśli to, co usłyszałeś dziś w tym materiale, poruszyło Twoje serce, nie zatrzymuj tego tylko dla siebie. Miłość Najświętszego Serca Pana Jezusa pragnie być znana, adorowana i naśladowana. A w dzisiejszym świecie jednym z najprostszych sposobów szerzenia tej duchowości jest jedno kliknięcie. Zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych duchowych materiałów inspirowanych nauczaniem Kościoła i papieża Leona XIV. Polub ten film, jeśli uważasz, że Słowo Boże i duchowość powinny być bardziej obecne w internecie. Udostępnij go komuś bliskiemu. Może jest ktoś, kto właśnie dziś potrzebuje takiego przypomnienia, że serce Jezusa czeka również na niego. Niech ten 1 czerwca stanie się początkiem nowego etapu Twojej wiary, a każdy dzień czerwca okazją do powrotu do źródła miłości.